Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Pontiaca Trans Am, czyli kita z serialu Nieustraszony z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 39 numer kolekcji, a potem złożymy sobie tylne prawe koło. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer 39 zawiera tylna prawa opona gumowa, tylna prawa piasta, a raczej kołpak plastikowy, tylne prawe koło, a raczej felga metalowa, obręcz prawej tylnej felgi metalowa, prawy tylny bęben hamulcowy plastikowy, podkładka plastikowa i trzy zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek zajmujemy się oczywiście montowaniem felgi w oponie, więc zobaczmy, czy teraz też będą takie problemy, jakie były z tamtym kołem. I już widzę, że znowu jest to samo, że z tej strony nie idzie tego wcisnąć. Tym razem wcisnąłem aż nadto, ale o, teraz dużo ładniej, dużo ładniej to siedzi. Dobra, zobaczmy, jak to będzie z drugą stroną. Tu nie powinno być problemów. No i teraz bierzemy sobie trzy śrubki EM i przykręcamy. Nie. Aha. No powiem Wam, że przy tym modelu przestałem lubić. No czemu to nie jest dopasowane od razu? Po co jest taka potrzeba tego ściskania? Przecież można by było to już tak ładnie dopasować, żeby nie trzeba było tego robić. No, ale tym razem bez większych problemów. Nie będzie aż tak latało to koło, jak to tylne lewe. Ok. Następnie odkręcamy. Bierzemy sobie zewnętrzną część tarczy hamulcowej. A, już zrobimy sobie tak samo, jak było w tamtej części. Trzy śrubki EM i kręcimy.
No i teraz montujemy felgę na kole. Na piaście. Więc bierzemy sobie nasze autko. Kółko. Zapraszamy tutaj. Wkładamy podkładeczkę, bierzemy sobie śrubkę OM. Znowu ta dzika mucha. No ja sobie zrobię tak, że podkładkę sobie nałożę już na śrubkę i tak będzie mi łatwiej. No dobra, zobaczmy, jak to się kręci. No zupełnie co innego. Zobaczcie tu. Przez to, że ta felga jest tak powykręcana. No ja spróbuję ją, spróbuję. Ale no off camera, że tak powiem. Tu jeszcze dokręcę. No teraz z lekkim oporem, ale już tak nie lata. Ok. No i teraz bierzemy się za kołpaczek. Kołpaczek przykładam tak, żeby wentyl był od, nie jak strzałka Pontiaca pokazuje w górę, tylko tutaj będzie wentyl. Bierzemy sobie 5 śrubek AM. No i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje podwozie naszego kita z zamontowanym kompletem kół. No i właśnie mamy już tą, jak to ja gadam, jeżdżącą deskorolkę, czyli <laughs> samo podwozie, no dobra, z silnikiem i z kołami. Co do tego koła z odcinka 37, reklamacja została przyjęta i niedługo do mnie trafi, więc przesyłka, więc prawdopodobnie już nie będę miał takiego koła, które jest, no, ma niedopiętą felgę i całe lata. Także spoko, bez problemu. W ciągu jednego dnia tak naprawdę złożyłem reklamację i następnego dnia już dostałem wiadomość, że została przyjęta i niedługo zostanie wysłana. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz m.in. macie wcześniejszy dostęp do wszystkich filmów, które dodaję na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie tylny stabilizator. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!